Dobra. Siema, siema, witam serdecznie widzów moich wspaniałych. Ja jestem oczywiście Szudaj, ze mną jest jak zawsze Drakenik oraz Zakon Świtu. Siema, hopy.
Siemano! Ja też witam swoich widzów.
Super! W ostatnim odcinku przegraliśmy, walczyliśmy dzielnie, ale na końcu potężna armia ciemności zniszczyła naszych bohaterów, naszą armię, naszą bazę i nasze wszystko.
To Saruman. Trollololololololo.
A w tym odcinku próbujemy po raz drugi zabić Wiwernę, smoka, jak nazwałem go w jednym z odcinków moich, ale to wiwerna, moi drodzy.
<laughs> Czytałeś?
<laughs>
<laughs> No, bo tam właśnie widziałem, że napiszesz smok, a smok dopiero będzie.
Smoczysko, smoczątko.
Draken wie, gdzie jest smok.
Ja nic nie wiem. Co ty insynuujesz?
<laughs> To możesz raczej pominąć, tylko pójdzie na tą, od razu na tą.
Very well then, here we are.
Mhm.
Are you ready?
Znaczy możemy też przy okazji questa zrobić, nie?
Remind me.
Bo to free nagrody.
You want to sell sort of...
Jest.
An explosive.
Znaczy jak chcecie, nie?
I'm good. Let's...
No skoro i tak to robimy.
No tylko mieliśmy pójść po Wiwernę, no ale dobra.
If I hear a loud bang, blue lightning, and screams, I'll know we need to revise the schematic. Best of luck.
That way? Sure.
Złodziej, czekaj no.
Right.
<laughs> Złodziej, czekaj. <laughs>
<laughs>
Straż!
Otwórz!
Alarm.
Alarm!
Ech.
On my way.
I tak to było. Stój, śmieciu.
Look at that, boys. We're in.
<laughs>
<laughs> Tak jest.
Uciekaj, najszybciej jak potrafi.
Uciekał tak, aby gonił go sam Beliar. Co się dzieje z tym kretoszczurem, tak dziwnie?
Słabe przedstawienie. Facet potykał się o własne nogi.
No.
Where to?
<coughs>
Tu masz przyzwanie szkieletów?
Nie.
Chyba tak, bo masz szkielety.
Wcale. <laughs> Tak.
<laughs> Chyba.
Wziąłem sobie nekromancję.
Przywołany szkieletoprawca Draken.
What is it?
<laughs> Tak pisze.
Nie no co ty, to wcale nie moje.
To twoje.
O co ci chodzi?
<laughs> Czyli co, robimy tą całą mapę jeszcze raz, czy jak to?
No możemy, no jak jest sens zabijania jednego przeciwnika, jak możemy...
No to dobra.
Może dostaniemy jakieś fajne nagrody, nie?
No w sumie mamy poziom 7 i prawie pół, no to...
Doekspicie sobie też.
No.
Mhm.
No tych map jest mało, ale no
Chociaż...
Mam prawie level up.
That's a fracture.
pasuje właśnie levelować, nie?
We should be able to use the artifact here.
Trzeba, trzeba. Bo z naszym levelem też nasza armia jest silniejsza?
Nie. Nie. To nasz bohater jest lepszy.
Teoretycznie nie, właśnie.
Tak? Czemu?
Nasza armia jest po prostu taka, jaka jest. Ona jest wyregulowana do enemy.
O kurde.
Ma stałe statystyki.
Co tam drzesz japę?
No niestety ja stoję w kącie. Kazał mi iść do kąta.
Probably worth a look.
Ale silny on jest, ja cię kręcę.
Weapons ready.
No chodź, parszywa bestio.
Dobra, robimy totem. Uga czacza, uga czacza, uga czacza. Pi.
Ukaczacza.
Robię mu totem.
Jak to było w Arkanii? Gucia ma.
Gucia.
Gucia mal. <laughs>
Ja nie grałem nigdy.
Ja grałem, no kiedyś przyszedłem całą jedną
Tiara's breath, that one was powerful.
Level upik.
noc.
Let's take a look at his body.
O kurde. Level upik mam, nie wiem w co iść, czekajcie.
I ja w jeden dzień przeszedłem Archanię.
No to ja to samo.
Ja mam w tym... Ja to przeszedłem w 9 godzin.
Ja może chyba w trochę krócej. To miałem nockę. Wiem, że kuzyn się śmiał, że przejdę pewien w jedną noc, no to <laughs> tak było.
Time for a fight.
Chyba mi pasuje zrobić jakiś lepszy pancerz,
Bohaterowi dam chwilę.
Let's see.
bo siłę mam dobrą, tylko pancerz słaby.
Opie, klepią cię jak kotlety.
Drugi oddech. Ktoś potrzebuje taki hełmik? Budowa 7.
Co to jest?
Well,
Pokaż.
Nie, nie, to bardziej dla ciebie.
Czy Draken, nie wiem.
Dla mojej wojowniczki.
Ready.
Bo w sumie możesz sobie też wziąć ten Szudaj, znaczy się.
Tak, założyłem mojej tej wojowniczce.
Ja mam świetną zbroję, ja nie potrzebuję nic innego.
Tutaj abyś potrzebował Szudaj, tutaj taki eliksirek, abyś potrzebował zredukować umiejętności.
Sure.
Wiesz co, nie lubię tego w grach strasznie. Zawsze tego, nigdy tego nie używam.
Tak? No to dobra.
No.
Tepnij się do mnie.
Dobra. A bo ty gdzie indziej jesteś. <laughs>
O, zakon coś dla ciebie.
On my way.
Jakiś mieczyk?
Nie, hełmik, ale tusza, że się przyda.
Spojrzenie na Orkainów. Okej. I to jest budowa 5, a ja mam budowa 3.
That looks like a fracture, doesn't it?
No to akurat się przyda, no.
We should use the artifact.
Ja miałem wcześniej niezwykły przedmiot.
Got it.
Ja mam chyba wyciszenie, tak mi się wydaje.
Dobra, Gucia ma...
No chodź. Znowu jedna z tych głupich bestii. No, nam dał na wyciszenie.
Zostaw mnie, Franco!
Już go tauntuję.
Haha!
Tiara's breath
Jedna
Udało się.
was powerful.
cholerna bestia mniej.
Dokładnie.
Let's take a look at his body.
Te bestie mnożą się jak króliki.
That way? Sure.
Uciekali jak zające.
Uciekał, jakby gonił go sam Belial.
Let's get this over with.
<laughs>
La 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 la.
Lepiej o tym nie mówić. Inni nie powinni wiedzieć.
Mój mąż uważa inaczej.
Understood.
Ciągle ta sama stara śpiewka.
Right.
<laughs> No te dialogi w Gothicu są takie...
Za Gomeza było lepiej. A nie, czekaj, tego nie było.
Ale Gomez nie wiedział.
Another fracture. Let's give this artifact a whirl, shall we?
Fajne są te wybuchowe ładunki połączone z tym łukiem.
Mhm.
Bo ja mam coś takiego, że mam amunicję rozpryskową, nie?
Właśnie widzę, że tam chyba trzech przeciwników naraz mogłeś trafić.
Znaczy nie, to jest właśnie umiejętność mojego łuku, bo ja mam smoczy łuk, który właśnie potrafi to robić i jeszcze mam amunicję rozpryskową.
Aha. To są jeden z najlepszych, nie?
What do we have here?
Mówisz?
O, nie ma chyba lepszego, mi się wydaje.
To jest...
Czy są tam inne? Są inne epickie, ale to nie jest chyba najlepsze, jeśli chodzi o epickie, bo jest jeszcze legendarny, ale to tylko w kampanii.
Tutaj szuda jest rzadka różdżka, byś chyba chciał.
O!
Gdzie ty jesteś? Pokaż, pokaż, pokaż.
Tu, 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 tu.
A młotek sobie może wielki młotek chyba już mam. No, wielki młot już mam.
Wiesz co, ja mam różdżkę, mam inną różdżkę, mam dokładnie taką samą.
On my way.
Możesz sobie wziąć te dwie rzeczy, bo wielki młot akurat mam już.
That way? Sure. Time for a fight.
Tak.
Dobra, pomogę ci, zakon, masz tutaj...
Got it. Understood.
Macie przerwę, czy nie?
Tak, ja przerywam z celnego strzału.
No to elegancko.
Ja też przerwałem teraz, no.
Huh?
Powiem wam, no idzie nam całkiem sprawnie.
No bo mówię, to jest kwestia poziomu i dobrego ekwipunku i
Teraz tak, no.
On my way.
wszystko się łatwo idzie, nie?
Let's see.
Wiadomo.
Tylko że niestety Wiwerna będzie wyzwanie.
Tutaj są dwie potki. Ile masz potek ten tutaj?
Po 13 wszystkich.
To weź sobie. Ja kupowałem sobie ostatnio.
Właśnie też kupowałem, ale nie wiem, kupiłem tylko tyle, czy zużyłem?
Probably
Kurwa, nie wiem.
Mi się wydaje, że się...
Nie, dobra, mam 13, mam po 13, to jest spoko.
A golem, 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 uwaga.
Pierdalamy go.
Bo ogólnie jak kupujesz, to masz 50.
Odsuń się Szudajem, bo dostajesz AOE na łeb.
O kurde.
Time for a fight.
On sam podchodzi, za debil.
Teraz się odsuń.
No bo najwidoczniej masz mały zasięg.
Over with.
Ja mam tam przeciwko golemu chyba tą maczugę.
Dobra. Robię mu, kurde, zasadzkę od pleców.
Got it. Weapons ready.
To nie bił. No najwięcej będzie bił właśnie zakon, bo ma te oblężnicze i na magię. On dropnął monetę, czy nie?
Tak.
Tak się właśnie. O.
I jakiś rdzeń i część golema.
To sobie weźcie.
Ja mam tych właśnie monet 12. Żeby mieć legendarną broń, trzeba było mieć chyba 15 tych monet, nie?
Chodź, chodź, chyba tak, no. 15.
To jeszcze mi brakuje 3.
Got it.
Ej, chodźcie tutaj na dół sobie zabijemy tego golemy.
No już idę, idę.
Mhm.
Ej, w ogóle pamiętacie, jak zabiliśmy Lisza, nie?
Dobra, to jest...
W sensie tego szkieleta.
No, no.
No.
To mi się zduplikowały te kości, bo mam dwa pokazane. Kości Lisza 2.
O.
That looks like a fracture, doesn't it?
Tak?
Dziwne.
Fact.
Chyba, nie wiem. Nie wiem, coś tam zrobił, ale...
Where to?
Pamiętaj, Szudaj, że możesz używać na bohaterach takich też potki, nie? To masz każdą osobę.
Mhm.
Możesz użyć. Ona ma w ogóle ona ma w ogóle perka w drzewku umiejętności, że te potki ją więcej leczą, więc to też jest fajne w niej.
Tak, wiem. O, spoko, spoko, no fajne.
Tutaj używałeś też normalny poziom, nie?
<coughs> Tylko jako umiejętność pasywna chyba to jest. Dobra, ja się przejdę zobaczyć, bo chyba poradzić z tym golemem. Zobaczę, czy coś tam dla was nie jest.
Probably worth a look.
Tutaj jest zbroja Archonta, to akurat...
Uuu, szkoda zakon, to dla ciebie było super.
Co?
On my way.
Zobaczcie sobie, co jest w tej skrzynce.
Zajebista zbroja.
Tylko musisz mieć inteligencję chyba 7.
Ja mam 8.
Ja mam w ogóle hełm do tej zbroi, kapelusz arcymaga elementalisty, ale ci nie mogę dać niestety.
Smoczna włócznia, zręczność 5.
No to jest... Tak, to jest podzręczność, to jest broń jednoręczna, ona jest super, bo ona ma obrażenia od ognia. W sensie ma magię.
No to ten, Szudaj może. A czy Szudaj jest magiem, nie?
No Szudaj jest magiem, no.
Tak.
Dlatego mówię, że jakbyś szedł zakon pod zręczność, to byś właśnie miał fajną brońkę.
Ja mam... Ja mam zręczność 1.
Możesz sobie wziąć, nie? Sprzedasz zawsze. Jak chcesz. Czy Szudaj tam weźmie, czy ty?
Dobra, no.
A, weźcie, nie ma co tak się wiesz.
No bo tak...
Jeszcze będziemy mieć lepsze zbroje i bronie.
Popatrz, wystarczy, że bierzesz 15 monet i masz te legendarne te rzeczy, nie? Od tego
No ja już mam najlepszy hełm w grze. W sensie mogę go założyć, tylko muszę mieć 10 budowy.
smoczy, nie?
Mhm.
A ty Szudaj masz ile tych zabytkowych monet?
Już ci mówię. 7.
To potrzebujesz jeszcze kilka.
Tiara's breath, that one was powerful. Let's take a look at his body.
Dobra. I teraz jeszcze golem.
A tutaj jeszcze golem jest.
Mhm.
Tak, bo tu golem zawsze pilnuje pod mostem.
Golem mostowy.
Fajnie jest na golema przywoływać właśnie zombiaki, bo one mają też obrażenia obuchowe.
Pyk.
Understood.
Jakaś skrzynka zwykła, czy bardziej zdobiona? Zwykła.
Let's see.
Tutaj mamy co? Potki i złoto.
O, zabieraj od razu. <clears throat> Lecimy dalej, lecimy dalej. Hopy, hopy.
Zobaczymy. No bo...
Ja mam tak, jeśli chodzi o mój ekwipunek, mam zbroję wodza, talizman łowcy, smoczy łuk, pierścień zręczności i hełm macki.
Mhm.
That looks like a fracture, doesn't it? We should use the artifact.
Ale powiem tak, zmniejszyłem sobie wymagania, w sensie, ustawienia graficzne i nawet FPS-y mam dobre, nie?
No teraz chyba na razie nic nie
Wcześniej
Ile masz teraz?
skacze.
miałem wszystko na ultra teraz, w sensie wcześniej miałem wszystko na ultra, teraz sobie zmniejszyłem na średnie i z 10 FPS-ów mi się zrobiło 40.
Aha.
Kurde, w 10 FPS-ach nie wiem, jak ty grasz, naprawdę.
Znaczy grałem, teraz gram na 40.
Wiem, ale lepiej przy 10 to wiesz, to nie da się.
Chłopie, ja kampanię przechodziłem na takich FPS-ach, jak coś gadasz.
Mówię, nie, spoko, ja wiem, ale to wiesz, to jest udręka, to jest bardzo mało FPS-ików.
I udręka, ale do przeżycia, nie?
Kiedyś się tak grał na stary komp. <laughs>
No, pamiętam te czasy.
No niestety. Ja zapamiętam, jak ja dostałem pierwszy komputer od wujka z Włoch, taki właśnie biały z dupką, taki pierwszy, co on go tam do biura używał i na nim właśnie był zainstalowany SpellForce i to była pierwsza gra, jaką odpaliłem.
O.
I wtedy się zaczęła moja miłość do tej gierki. Miałem chyba wtedy 8 lat, bo to ten komputer na komunii gdzieś zostałem.
Terror of breath, that one was powerful.
Masakra.
Let's take a look at his body.
Dobra, patrząc na nasze HP i nasze umiejętności, ni chuja nie damy rady tej wiwernie.
Tak myślisz?
Najłatwiejsza, jaką możemy mieć, to jest ta zielona. O kurwa.
Lodowa? O kurwa.
Znaczy nie, dobra, lodowa może jeszcze przejdzie.
Yes, understood.
O, ono się leczy chyba.
Tak, trzeba będzie to gówno...
Ja pierdolę. Co za wiwerna potężna.
Uważaj, odsuń się.
No, bo to jej boostuje defy, te gówna lodowe.
Right.
Odsuń, odsuń, odsuń. Postać.
A, zamroziła mnie.
O, dobra. O, ale to tylko zamroziła, nic więcej.
Dobra.
Weapons ready. What is it?
Słuchajcie, używajmy tych mikstur wszystkich, próbujmy to zrobić.
Yes.
Jakbyś w sumie mógłbym tankować, tylko musiałbyś mnie to jakiś czas leczyć też.
Staram się właśnie cały czas leczyć, jak tylko mogę. To leczę.
Tylko musisz sobie trafić tym leczeniem, wiesz?
Tak, tak, no oczywiście.
Bo ja mam też odporność na obalenie, tak żeby nie rzuci mnie na ziemię.
<laughs>
Ja się staram na bieżąco przechowywać też szkieletki, nie? Żeby to coś robiły.
No i elegancko.
A dobra, ona je zdjęła na strzała.
Ale powiem wam, że radzimy sobie całkiem spoko.
A znowu. No tylko to teraz, no niestety, no, pojawił
Rozwalajcie te kokony.
No bo to jest ta jedna ze słabszych wiwern na szczęście.
się.
Weapons ready.
To, co wtedy zakon trafiliśmy, nam się wydawało, że to jest ta
Najsilniejsza?
tak, że to jest najsłabsza, ale to była właśnie ta najsilniejsza.
No, no, no. To w nieskończoność tych Wiwern miała.
No, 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 przejebane to było.
Akurat najgorsza się trafiła, kurwa. Jak... My mieliśmy po prostu szczęście do tego. No chodź, parszywa bestio.
Okej, wypada. Nice!
Pięknie, chłopaki, zajebiście.
Smoki.
Prawie cały level mi wpadł.
No mi też prawie. Prawie 8. level, nie?
I ja mam prawie 12.
Tak.
No, albo ty oszukujesz.
Jakaś skrzynia jeszcze widzę jest.
Dobra, i teraz co tu? O! Coś dla użytkownika lodu, ale wy nie korzystacie z lodu, więc w sumie pierścień do sprzedania.
W sumie Draken jest jakby magiem, nie?
O.
Ej, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie!
Kretoszczur.
Boisz się jednego krotoszczura?
Stary, on ma... Patrz, jakie ja mam defy, człowieku, przecież on mnie zje.
Masz poziom najwyższy z nas wszystkich, pewnie jest sam ją zrobić.
No ale poziom to nic nie robi. Ja tylko mam zaklęcia.
Ty Draken, bo tutaj przy przywódcy sobie też dałem mistrzostwo handlu na poziom pierwszy. Bo zmniejsza mi to koszty, nie? Ale tu mówisz o jakichś tam legendarnych rzeczach, coś tam. To 100?
No tak, ale to musisz na trzeci poziom dać, nie?
A, to dobra.
Dobra, idziemy teraz do tego pytajnika żółtego oddać questa, no nie?
Kto ma biały menhir?
Ja.
To weź go podłącz tam do tego pytajnika. Tam mamy menhir.
Uh-huh. Understood.
Hmm? To dziad mi to wyłączył.
Ready.
Ej, to można tylko mieć jedno przejście na raz?
No niestety tak.
A?
A bo my questa zrobiliśmy. Okej. Tak po drodze.
To teraz powinniśmy już Szudajem wbić chyba level 8.
I tego oddać. Prawie, prawie, no.
No chyba wbijemy teraz, no to, że
Yes and no.
Demons?
ukończyliśmy questa.
Unless your future.
Right.
No tak, wy powinniście wbić.
Myślisz?
No, tak,
Mhm.
Tak jest, pięknie.
wbiliście spokojnie nawet.
U, ile rzeczy.
Zakon, co ja dostałem? Uświęcony wielki młot dla ciebie. Siła 7.
Oddawaj. <laughs>
Szczerze, oddałbym ci, chłopie, jeszcze z nawiązką. Jeszcze bym ci dołożył parę rzeczy.
Dostałem pierścień siły znowu. Bo sobie jeden pierścień siły kupiłem. I będę miał gdzieś siły 10, nawet monety jeszcze są.
A ile macie kasy w ogóle, tak z ciekawości? Bo ja mam 30 tysięcy.
16.
Ja mam 11, bo kupowałem rzeczy ostatnio.
16.
Czyli dwie zabytkowe monety i można, kurde, kupywać coś, czy no...
No to co, próbujemy jeszcze raz?
Tam.
Czy idziemy do światłości po coś, czy...
Można się do światłości przejść.
Siła światłości. Siła plus 10. I z pierścienia mam już akurat dziesiątkę, elegancko.
Dobra, wychodzisz z zakon?
No ja już widzę, chodzę, no. To myślę, żeby kupić sobie tam jakąś właśnie legendarną broń, czy coś tam.
Mhm.
Probably worth a look.
Co? <laughs> Nie wiem, co się stało, ale nie mogę myśleć.
Dobra. No to światłość, moi drodzy. Ale to trzeba samemu.
Światłość. Mhm.
Ała, przyjebałem w mikrofon.
All right.
Oła, kurwa, rzeczywiście.
Let's hit the streets.
<laughs> No wracam, wracam, bo się trochę cykam.
<laughs> Idź no.
Right.
Cykam się trochę. Także mamy już kość lisza.
Dawajcie jakiegoś kupca.
Trwającą głową... A, zapomniałem wilczka załatwić jeszcze. A, bo to nic. Handel poziom drugi. Ty mówisz, że od którego poziomu są kolejne te?
Trzeciego. Trzeciego.
Ale którego poziomu postaci musisz mieć?
A to nie wiem, który poziom postaci musisz mieć, ale wiem, że od trzeciego poziomu handlu.
No ciekawe, czy jest możliwość w ogóle przy czterech drzewkach. No bo w kampanii chyba było możliwość, ale
Tak, w kampanii była.
to pamiętam mniej więcej. Dobra. Oni mają tylko epickie broni, nie mają legendarnych.
Armor, shields, everything from copper daggers to moon silver.
Wiesz co, nie wiem.
Tutaj jest handlarz, doskonały płatnerz, no to ma epickie.
Uh-huh. Let's see.
The best wares from Kalaya to Nortander.
Ten ma miksturki.
That way? Sure.
No i są fajne zbroje. Zbroja arcymaga.
To jest handlarz zwykły.
Where to? Probably worth a look.
Yes?
Jesz?
All right.
My pleasure.
Ten ma niezwykłe.
Kalea to Northhampton.
Zajebista zbroja.
Good choice.
Hmm.
Yes? Want to trade?
Ten ma rzadki.
Come again.
What is it?
May Tiara bless your
Tu jeszcze doskonały zbrojmistrz.
Ja sobie zajebistą zbroję.
Yes.
Looking for potions and scrolls?
O.
Powiedzcie mi, jak można rozmontowywać rzeczy? Warto w ogóle?
To jest dla trolli.
A. Mam amulet kapłana, co mi magię światła znacznie poprawia. Fajne. Super. Mam jeszcze do rozdania kolejne punkty, albo był level upik. A, no tak, level upik miałem, zapomniałem.
Wiesz. Aha, muszę mieć więcej zręczności, żeby mieć miecze. To muszę sobie wziąć jakiś mod albo topór.
Mhm.
Smoczy topór, smocza buława, smoczy wielki topór. Chyba wielki topór jest jeden z lepszych, nie?
Ja się nie znam, nie powiem.
Tam pewnie Draken będzie obczajał, znaczy no wiedział. A przeklęta wielka buława też chyba była dobra, nie?
Ona osłabia defy, więc jest okej.
Mhm, to może być. Nie, nie, brakuje mi trochę kasy. Muszę sprzedać parę jakichś pierdół.
Pleasure doing business with you.
On my way.
Come again.
Probably worth a look.
I'm getting new wares by the next moon's turn.
Wszystko zabrałem moim bohaterom, to teraz goli wesoli.
Drwina to miałem. Pchnięcie tarczą to jest na pojedynczy cel. Pójdę sobie w to. Tak, i teraz mogę założyć chyba jakąś zbroję lepszą.
You know how to bargain, don't you?
Let's see.
Axes, daggers, swords, everything
W sumie pancerz też by się przydał.
Powiem wam tak.
for the wary traveler.
A mam poziom, który? Piąty.
Hey, you're an adventurer, aren't you?
W miarę się doposażyłem.
Come take a look. I'm sure I've got something that might spark your interest. Farewell.
Powiedzcie mi, a co można sprzedawać, a co się nie powinno sprzedawać?
Yes, yes, come closer.
Jakieś takie różne...
I'm sure I have just what you need.
Znaczy, epickie przedmioty ja przeważnie zostawiam i legendarne, rzadkie i tak dalej, no to sprzedaję, nie?
Jakieś takie różne rzeczy.
Czyli fioletowe i żółte to zostawiam. A na przykład takie zwój odporności, no to raczej nie będziesz używał, czy tam mieszanki piorunującej.
A powiedzcie mi na przykład takie coś jak jakieś płyty, gruczoł jadowy, wilcze futro, ostrza, kły.
To jest wszystko potrzebne tylko i wyłącznie do wytworzenia broni dla postaci trolla, a ty grasz człowiekiem, więc free pieniądze.
No.
Dobra, to wszystko sprzedaję w takim razie.
A fair offer.
A takie coś na przykład jak właśnie część kamiennego golema.
To jest wszystko na przerobienia, na te epickie esencje, to jest wszystko
Where to?
Armor, shields, everything from
właśnie do kraftowania dla trolli, więc
Oho.
copper daggers to moon silver swords.
No, także troll, troll, troll.
No to... A skóra wiwerny na przykład?
tak samo.
Mhm.
Rdzeń kamiennego golema?
Też.
Wszystkie te takie rzeczy.
Demoniczna esencja, artefakty?
Też.
No, to też wszystko.
Pierdziele, a mogę sprzedać list Morhir?
Nie. Nie wiem.
Dobra.
Możesz sprzedać.
Dobra, a na przykład taki przeklęty artefakt, takie mam trzy fajne. Trująca głowa wiwerny na przykład, kość lisza.
To czego nie możesz chyba. Ale to możesz zostawić.
Co?
To zostaw.
Okej.
No bo jak zbierzesz 8, to możesz pójść do babeczki, która da, do tej, co ma tam tego golema całego.
Mhm.
Tego, jak ona się nazywała?
On się Gofer nazywał.
Właśnie, Wiktoria i Gofer. I wtedy tam będziesz miał kilka rzeczy od niej, tylko jednorazową.
Tak, widzę, no.
Już miał tam kilka chyba epickich broni, czy tam legendarnych.
Okej.
What is it?
Let's see.
Yes?
Pasuje mi jeszcze na Szudaja jakiś lepszy hełm sobie znaleźć. Bo zbroję mam super, amulet mam super, tylko hełm właśnie. No w sumie kupców dość jeszcze jest.
Farewell.
To są, o, jakieś różdżki fajne.
Armors and shields, everything from copper daggers to moon silver swords.
<gasps>
A fair offer.
Probably worth a look.
Axes, daggers, swords, everything for the wary traveler.
Różdżka blasku. Mroczna różdżka. Ognista. Różdżka zimy. Biorę różdżkę zimy, jolo.
No może się przydać. A ile masz kasy jeszcze?
No już teraz jeszcze 3000.
To akurat ci starczy na trolla.
Mówię, żeby go wziąć.
No on jest, powiem ci, że dobry. Ktoś tam gadał chyba Zach, że on jest słaby, ale on jest naprawdę dobry.
Jego się bierze tam u tych bohaterów wszystkich.
Mhm. Taki Sir Knark.
Sir Knark Peryfish.
No, my są goli.
Dobra. Bierzemy go. Mhm. No i dobra, mam w takim razie trolika. I w co u niego iść?
W tańsze czary i daj mu czaru uzdrowienia.
Grüß euch gut, was kann ich euch kurz tun?
Mhm.
To właśnie ten najlepszy czar, taki uzdrawiający na pojedynczy cel,
I have.
Mir du Schrein.
ale naprawdę dużo daje.
Da schaut nein Speiskarten, wir haben einen sauberen Obersten, einen Presssack oder ein Schweiners.
Okej.
Eine halbe Weißbier gleich.
Wow, oddech mgły. Czar sprawia, że wszystkie drzewa na obszarze odrastają.
No to też jest spokojnie. Takie jakby chata leśnika.
Ja pierdzielę. No. A z takich rzeczy ofensywnych...
To ma tą iskrę, czyli płomienny blask.
Włócznia gromu, no.
No i w sumie jak dasz mu duma mgły oraz tańsze czary, to wymagany poziom drużyny 9, będziesz miał deszcz meteorytów. Na środku jest pomiędzy takie ulepszenie.
Aha.
Też się wydaje w sumie dobre. Trzeba mieć poziom 9.
Widzę właśnie, no.
Odporności. Grad kamieni. Dobra, robię tak, robię tak. U niego się idzie raczej w magię chyba, prawda?
No w sumie tak.
Jeszcze jedna zdolność do rozdania. Pójdę w to. On ma jakiś ekwipunek na start? Uuu, cieniutko z ekwipunkiem, nic właściwie nie ma.
No musisz właśnie wytwarzać albo zdobywać. Czasem się udaje, że są w tych wiesz czym, skrzynkach.
Dobra. To tak jak go mam, tak...
Będziesz kończył, bo mam odcinek. Bo 28 minut.
No też właśnie mam tak samo. Także co? Może kończymy odcineczek i w kolejnym ruszamy z kolejną mapą.
Mhm.
Dobra. Widzowie, dziękuję wam w takim razie bardzo za uwagę. Miło mi było z wami sobie tu grać, chłopoki. I widzimy się w odcinku kolejnym, także papatki.
Na razie, widzowie.